Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezusa, by postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwały ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie.
Jak czytałem kilkakrotnie tą dzisiejszą Ewangelię, to sobie pomyślałem, że to jest piękna opowieść o wierności, o takim dialogu w wierności między Bogiem a Izraelem. Bóg, który odpowiada na tęsknotę swojego ludu, który zapowiadał przez proroków i to się spełnia, że pośle swojego Mesjasza, że będzie Bogiem bliskim, Bogiem Emanuelem. I widzimy tą tęsknotę, która realizuje się nie tylko w Maryi, w Józefie, ale w sposób szczególny w tej dzisiejszej Ewangelii widzimy to w Symeonie, który był człowiekiem Człowiekiem sprawiedliwym, cadik. W Izraelu taki człowiek jak on był określany jako cadik, czyli to taka sprawiedliwość nie tylko w sensie moralnym, ale też taka prawość duchowa, taka otwartość duchowa, którą także miał Józef. Józefa też określono jako cadik, czyli taki człowiek, do którego można przyjść, poradzić się, jak żyć według prawa. I ten Symeon, który miał już swoje lata i doświadcza tak bardzo namacalnie wierności Boga, który posyła swojego Mesjasza. Ale ta wierność Boga jest także w dialogu Symeona, który czeka, który wypełnia z jednej strony prawo, a z drugiej strony przychodzi pod natchnieniem ducha przychodzi do świątyni i rozpoznaje Mesjasza. I ta wierność właśnie składa się z jednej strony na wierność prawu. I widzimy w tej dzisiejszej Ewangelii, także we fragmencie, który poprzedza ten dzisiejszy czytany fragment, jedno zdanie poprzedzające, że obrzezano Jezusa. Potem jest mowa o tym, że gdy upłynęły dni oczyszczenia, czyli Maryja, która jako kobieta musiała przejść oczyszczenie. I zobaczmy, że chociaż była bez grzechu pierworodnego, chociaż myślę, że nie miała o tym pojęcia i by się zdziwiła, gdybyśmy zaczęli jej mówić, wyjaśniać dogmat o niepokalanym poczęciu. Byłaby bardzo zdziwiona, ale miała w sobie tą czystość, a jednak była posłuszna prawu i jak każda kobieta po 40 dniach udała się do mykwy, przy świątyni i przy każdej synagodze była mykwa. Jak sobie pomyślimy, że tutaj w Łodzi było ponoć około 100 synagog. Nie tylko te wielkie, tych wielkich było gdzieś około 5-6, ale nawet na samej Zielonej było kilkadziesiąt małych synagog. Przy każdej synagodze musiała być mykwa, gdzie Żydzi oczyszczali się, gdzie musieli przechodzić oczyszczenia rytualne. I możemy sobie wyobrazić, jak Maryja także idzie do mykwy i po tym oczyszczeniu także przynoszą Jezusa, żeby go poświęcić świątyni. To jest obrzęd właśnie ofiarowania, który także wynikał z prawa. I zobaczmy, że Jezus, chociaż jest prawdziwym Bogiem i Logosem, poddaje się prawu i wypełnia wszystko przez swoich rodziców, ale potem sam wypełnia prawo. I będzie bardzo mocno podkreślał, że nie przyszedłem znieść prawa, ale przyszedłem je wypełnić. I to prawo w takim najgłębszym rozumieniu, nie tylko litera, ale duch, o czym dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym czytaniu świętego Jana. Zachowywać prawo, zachowywać przykazania, to chodzić w świetle, czyli chodzić w miłości.
Jeżeli mówisz, że zachowujesz przykazania, a nienawidzisz swojego brata, to trwasz w ciemności, to znaczy, że to prawo zabija i innych. Można innych zabijać przez wymagania prawa, to znaczy właśnie takie bezduszne, bez miłosierdzia, oceniające, zamykające, ale także sam człowiek taki, który wypełnia tylko prawo jako literę, a nie odkrywa, że wypełnieniem prawa jest miłość Boga i człowieka, to prawo jego samego zabija, nie daje mu życia. Więc w tym dialogu wierności też widzimy z jednej strony właśnie wierność prawu, a z drugiej strony także pewną otwartość, która wyrażona jest przez natchnienie. Z jednej strony Maryja była wierna prawu, była wierną Żydówką. I to też bardzo ważne jest, żeby w tej dzisiejszej Ewangelii podkreślić i dać kłam pewnemu stereotypowi, który niestety w historii Kościoła często był powtarzany, jeszcze do dzisiaj jest powtarzany, grzech antyjudaizmu polegający na tym, że Żydzi odrzucili Jezusa. No dzisiaj mamy w Ewangelii, że Maryja, Józef, Symeon to nie byli Słowianie z nad Wisły, ale to byli Żydzi, którzy przyjęli Jezusa, więc jakby trzeba uważać na takie stereotypy. Tak jakby powiedzieć, że wszyscy Polacy, wszyscy Słowianie przyjęli wiarę chrześcijańską. To jest zawsze historia bardzo osobista, osobistego otwarcia. I tutaj widzimy, jak to otwarcie Symeona jest jego takim bardzo osobistym doświadczeniem. Z jednej strony był cadykiem, który wypełnia prawo, a z drugiej strony, mimo że był starcem, miał w sobie taką młodzieńczą otwartość, o której potem Jezus powie Nikodemowi: jesteś starcem, ale musisz się na nowo narodzić. I widzimy Symeona, który ciągle w tej wierze się rodzi, w tym byciu wiernym wobec prawa. I to go otwiera na Ducha Świętego. On przychodzi pod wpływem Ducha Świętego. I to jest bardzo trudno rozdzielić, czy przychodzi dlatego, że prawo mu każe, czy Duch Święty. I to jest bardzo ważne też, myślę, w takim w dzisiejszym też ocenianiu, jak oceniamy różne sytuacje duchowe, oceniamy różnych przewodników duchowych. Jedni akcentują tylko prawo i tylko sakramenty, inni mówią, że tylko charyzmaty i trzeba być otwartym, takim trzeba, no właśnie, Ręce wznieść do Boga i wszystko będzie okej. Trzeba to zawsze wypośrodkować i jedno, i drugie. Mądrość jest zawsze pośrodku, że trzeba właśnie tej wierności prawu, a z drugiej strony właśnie ta charyzmatyczna otwartość, czyli taka świeżość, młodzieńczość. Bóg jest życiem, czyli ci, którzy są pod wpływem Boga, mają w sobie życie, są młodzi w tym życiu, bo w Bogu życie jest zawsze czymś świeżym, czymś, co pulsuje miłością, pulsuje tym, co jest duchem. Dlatego też Pan Jezus potem powie, w duchu i w prawdzie. I tą postawę widzimy jednocześnie u Maryi, która właśnie jest wierna, która modli się i która w tej swojej wierności Słowu, w tym słuchaniu wobec Boga, w tej uważności na Boga, wie, w danym momencie rozeznaje, że to właśnie teraz anioł do niej mówi. Nie byłoby tej jej takiej charyzmatycznej otwartości, gdyby wcześniej nie była wierna w modlitwie i nie była wierna w słuchaniu Boga. Gdyby pewnie nie znała hebrajskiego i nie czytała Biblii, ale znała pewnie całe pasusy z Pisma Świętego i żyła tym. I potrafiła też przełożyć to na miłość, na życie, o czym w Ewangelii zaraz widzimy, że idzie do Elżbiety, idzie służyć. Więc widzimy, ta wierność jest z jednej strony posłuszeństwem wobec prawa, a z drugiej strony pewną taką charyzmatyczną otwartością. To samo mamy u Józefa. Józef początkowo chciał być wierny do końca prawu, znał to prawo i widzimy, że w tej wierności tylko prawu doświadczył bezradności. Musiał stać się jak dziecko, czyli właśnie ten element charyzmatyczności. Bo dzieciństwo to jest charyzmatyczność. Charyzmatyczność nie musi polegać na tym, że zaraz będę mówił w językach i podskakiwał do góry, ale to jest po prostu dzieciństwo, to jest ufność. I Józef przez ducha odkrywa, przez anioła odkrywa tą dziecięcość i z tą dziecięcością przyjmuje i Maryję, i także Jezusa, i także Symeon, który no właśnie jest wierny prawu, ale który potrafi także w tej wierności literze być otwartym na ducha i w tym duchu rozpoznaje Jezusa, nie tylko w duchu, ale także w prawie. Wie, że ten, który przychodzi, jest wypełnieniem prawa.
Piękny dialog wierności między człowiekiem a Bogiem, między Bogiem Adonai a swoim ukochanym Izraelem. I dialog w nas samych między wiernością prawu a wiernością natchnieniom, które Pan Bóg nam daje, jeśli mamy w sobie ufność, jeżeli mamy w sobie taką dziecięcą otwartość, mamy w sobie właśnie tą życiodajną siłę, która <clears throat> pulsuje w prawie, bez której prawo umiera.